Wkulałam się w kulę. Dlaczego kula? Skąd pomysł? Potrzeba kuli. Potrzebowałam wyjścia w przestrzeń. Poddaję się wiatrom. Wiatry robią szalone rzeczy. Czasami fruwałam. Czasem szłam wolno, szukając czegoś. Czego ja szukałam? No właśnie. Świat jest bardzo mądrze <laughs> zrobiony. Po namalowaniu plafonu ja zrozumiałam, że będąc cholernie szczęśliwa w trakcie malowania, byłam napędzona uczuciem wolności. Jak skończyłam plafon, okazało się, że ja zwyczajnie jestem nieszczęśliwa. Ja się pakowałam i ryczałam. Tak jakbym opuszczała kraj rodziny na zawsze. Utożsamiłam się z tymi ludzikami fruwającymi w błękitach, że są wolni, że lecą, fruwają. Byłam z nimi. To co wszystko brzmi głupio, tandetnie wiem, ale ja po prostu wirowałam w tych powietrzach. Płynęłam. Śledzę rytmy traw, rytmy drzew, rytmy gałęzi, rytmy szpilek na modrzewiach, na świerkach. To mi daje kopa. Jak coś spostrzegam, co mnie zafrapowało nagle, to wskakuję w to. I to zaczyna żyć we mnie własnym życiem. W mózgu odtwarzam powtarzalności, właśnie rytmy. Kalabasz to jest zdrewniała tykwa. Służyły jako sklepiki na głowach kobiet, jako pojemniki na wino.
Jako termosy na wodę w Tanzanii. Po prostu uniwersalna, obła, okrągła, twarda, mocna forma. Stwierdziłam, że to jest to, co ja potrzebuję po prostu. Wprowadziłam rysunki, które robiłam płaskie, a które powinny być przestrzenne. Pierwszy duży kalabasz nazwałam Mój przyjaciel, mój przyjaciel. Kim on jest? Kimś wścibskim, kimś agresywnym, kimś, kto zadaje mi pytania, zmusza do odpowiedzi, reaguje. To nie jest ściana, przed którą stoję, nie mam odpowiedzi. On patrzył na mnie. Zawsze dawałam oczy, żeby mieć kontakt z tym, co robi. Wszystkie trawy, wszystkie listki zawsze miały oczy.
Wie pan, siedzi sobie pan, pali papieroska i pan patrzy, nie? I pan patrzy i tutaj wyłazi to z kątów po prostu. Ten świat tajemniczy, nieokreślony, niezdefiniowany po prostu. No. Popatrzę na hałasa, jest harmonia, nie? Absolut jakiś tam, sięga absolutu, a tutaj włazi na człowieka.
Gombrowicz pisał: poniedziałek ja, wtorek ja, środa ja. To ja się stawałam. Rozumiałam, że nie jest ważne my, tylko ja. Utrwalałam sobie, że to ja jestem, a nie my, Polacy, nie my, nawet rodzina, nie my mnogo, mnogo nas, tylko ja, naprawdę ja jestem ważna. Ta podwójność w człowieku jest odczucie, że ja jestem, a jednocześnie muszę te tłumy, które za mną stoją, historyczne, teraźniejsze, muszę wyrzucić, wyrzucić, wyrzucić siebie. Ale to trwa do tej pory. Nie potrafię być tylko sobą, ale w gruncie rzeczy jestem tylko sobą. Prawdę mówiąc, Anna Kujawska składa się z wielu niewiadomych.
Doświadczenie z Sahary. To było najważniejsze. W miarę jak żeśmy jechali, całe życie, że tak powiem, mi przelatywało. I byłam wyczyszczona. Z Nigerii również wywiozłam 30 parę kalabaszy. To miałam przed sobą moc pracy. Jak pracuję nad czymś, co bym nie robiła, to wracam do swojej pierwszej myśli o tym, co zamierzałam robić. I nie przekroczę tego. Ile razy próbuję zmienić, a że to byłoby ładniej, o tak, coś. Nie, nie. Coś we mnie mówi, nie, to nie jest to, co chciałaś. Nie jest to, co chciałaś. Musiałam wyrzucać z siebie prawdę o tym, co widzę. I najczarniejsze sprawy ze mnie wyszły wtedy. Te rysunki, kalabasze też smutne, ale rysunki, które mnie przerażały osobiście potem. Ja jak wracam do tych rysunków z czasów stanu wojennego w Polsce, to czuję, że jestem znowu nie ta sama. Ja żyłam normalnie, powiedzmy, tak jak wszyscy tutaj. Stałam potulnie w kolejkach od rana, kupowałam to mięso, byłam świadkiem jakichś morderstw na świniach, żeby były mięsa do zamrażarki. To wszystko wyrzucałam w autoportretach, które nie były autoportretami, tylko obcymi głowami, którym dawałam w jakiś sposób życie. One żyły tym życiem, którego ja nie potrafiłam wyrazić. Ten uwięziony obłok ja malowałam, ale moi studenci zrobili kratę do tego. Coś, no właśnie nieuświadomione moje ja czuło się w tym wszystkim jak w więzieniu. To była we mnie takie jakieś ukłucie polskości od tyłu. Po prostu.
Że to wszystko takie zamurowane przede mną.
Ta kruchość tych prac, ta delikatność była bardzo dla mnie taka wzruszająca i pomyślała o tym, że to jest czasowe bardzo to, co artystka robi, i chciało się mi zrobić coś w stylu pokrowca, co by chroniło tą rzeźbę, co by zachowało jej historię.
Jest widocznie Szpakowska i jest Kujawska. <laughs> One czasem nie bywają razem. Jedna nie jest uświadomiona, co myśli druga. Także to po latach można sobie skojarzyć to. Ale ja żyłam teraźniejszością, połykałam, co mogłam i szłam dalej. Styropian palony to jest zgroza, jaki zapach. Straszliwy. Oczy miałam czerwone. To nie są takie pięknościowe zajęcia. W rezultacie wieczorem otworzyłem drzwi, zmarzłam, ale mogłam robić. Ta cisza w przyrodzie, z hałasem przyrody jest twórcza, a te spłuczki, gazy, pstrykania domowe przygaszają coś w człowieku jednak. To była miłość od pierwszego wejrzenia po prostu. Ta Azja Centralna była absolutną rewelacją, trzeba przyznać. Duszanbe, Taszkent, Buchara, Samarkanda. Budownictwo było oparte na glinie. Było całkowitą rewelacją dla mnie. Uczucie, że nie ma kątów prostych, że to wszystko jest wygładzone ręką.
Obłe, kopułki, wejścia do domów, takie owalne, miękkie, ciepłe, takie ludzkie. W Bucharze przeogromna kopuła w glinie z takimi świetlikami wylepionymi ręką ludzką, jak oczy po prostu. Rzędy oczu na kopule. To było tak piękne, że aż było obrzydliwe, jak takie straszne zwierzę patrzące. Niesamowite.
To jest ciekawe też dla mnie, że ten taki szary kolor to jest zamknięta sytuacja i otwierasz i nagle wychodzi taka kolorowa rzeźba, która ma multum kolorów.
Kiedyś w lasówce, ale to 20 lat temu może było, zaobserwowałam, po wielkiej wichurze przechodziłam przez las. Ja zawsze chodziłam tam sama. I zobaczyłam, że leży potężne drzewo, jeszcze oparte o korony dość daleko, bo po prostu wysokie drzewo, jak runęło, to na dwóch koronach, tak swoją koroną oparło się. Podeszłam bliżej i spłakałam się. To drzewo dyszało. Wiatr przychodził, naciskał na te drzewa, które podtrzymywały koronę i korzenie jeszcze nie całkowicie wyrwane podnosiły się, opadały. To było jak takie konanie żywego stworzenia. <laughs> Ja płakałam, próbowałam, co ja mogłam próbować. Drzewo tej grubości, potężne. Jeszcze korzenie wyrwały kamienie spod siebie.
Prawie jakąś modlitwę tam odprawiłam, a następnego dnia jak przyszłam, to drzewo już leżało. Wszystko, całość wyrwana, taki ogromny talerz z korzeniami tkwił pionowo. To było niesamowite doświadczenie, jak z żywym człowiekiem umierającym.
Whenever I was looking at it, I just like, oh my God, this is like miniature jungle, tropical jungle in corner of my place. And whenever I look at it, I feel like fresh, I feel relaxed. And it's not like normal one, it's not like something that you can see everywhere that remind you exactly this jungle. No, it's something from like another dimension, like from other place, dreamy one. And when you look at this, you think, I'm part of it. And this has an effect on you, like I'm relaxed and excited at the same time.
Calabaza para mí también me lleva a los ancestros de África, de Haití, donde el baile y la danza para ellos sale de la tierra, de abajo, del fondo de la tierra, donde están todos los ritmos de sus bailes, están todos los ritmos de su tradición. Y eso también para mí es algo que me lleva me transporta a más allá y puedo también dar esa forma de como que estoy flotando en el aire, pensando en los ancestros, pensando en cómo hacer que el mundo se una, se encierre en esa pelota y nos lleve en el aire, nos baje a la tierra, pero siempre escuchando ese sonido de los tambores, ese sonido de la música de África, de Haití, de Cuba.
Jestem bardzo cywilizowaną kobietą, <laughs> po prostu. Ale czasem zdarza mi się, jak słyszę rytmy w radio, jak jestem sama, to trochę <laughs> poruszam się, nie wytrzymuję. To jest wspaniała rzecz.
Dlatego plafon mnie uszczęśliwił, bo to była przestrzeń też. W pracowni maluję, cyzeluję też pracę, ponieważ może być ich mało, bo nie mam miejsca, więc muszę dopracowywać. Z jednej pracy muszę wycisnąć wszystko, co jest u mnie w tyle głowy. Nie mogę dużo, tylko muszę tak koncentrować się bardzo.
No i co? Ładnie się tu siedzi, prawda?
Cześć. Ale miałam rację, że jak najmocniejsze kolory powinny.
Najmocniejsze. Tak, wzmocniliśmy.
Tak, takie, no właśnie.
No.
No, zachwycamy się twórcami.
Cześć, cześć.
Tu jest twórca.
Ta biel wychodzi fajnie. No niesamowita rzecz, jak na ściętych pniaczkach, które już nie mają połączenia z ziemią, raptem zakorzeniają się jakieś rośliny. Po prostu to jest ogromny napęd do pracy. I ja nie stwarzałam nowych bytów, tylko po prostu te nowe byty utrwalone przeze mnie żyły.
I to, co teraz robię, to po prostu ucieczka w przestrzeń znowu.